Ale pogoda. Nie wiem, czy nie będzie padać. Witajcie moi mili. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę na cmentarz. Nie pozwolono nam fizycznie wchodzić, a ja tam wlecę dronem i przejdziemy się alejkami, odwiedzimy groby naszych bliskich. Także lecimy, hej. A to tam jest otwarte? A tam? No to ja obojętne mi którędy. Dziękuję bardzo, do widzenia. No i dotarliśmy, moi mili. Wygląda na to, że nie ma ludzi. Jedna brama jest otwarta, tą co widzieliście. Ta jest zamknięta. Wszędzie są wywieszone tablice. Nie ma ludzi. Wlecimy dronem, zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Parę osób chodzi. Jakiś pogrzeb jest. Nie wiem, czy to naszego prezydenta byłego, czy nie. Nie podchodziłem tam. Nie chcę przeszkadzać. Ale za to wam powiem, że jest taka organizacja Przywróćmy Pamięć. To są chłopaki, którzy stoją 1 listopada przy cmentarzu, przy wejściu głównym i kwestują na odnowę grobów. W tym roku też chcieli. Ale wiecie, co się stało? Poniżej macie link do tej kwesty, do zrzutki, gdzie możecie wesprzeć całą tą piękną inicjatywę. W tym roku chcą odnowić 3 groby, także pomóżcie im. Ja im pomagam. Fajne chłopaki są. Robią bardzo dobrą robotę. A my polećmy jeszcze kawałek dalej. Osłonki. Jedna. Druga. Cyk, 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 cyk. Gra. Dobra.
Na razie, powodzenia, cześć.
Napiszcie coś. Na razie, hej.
Niby to samo, ale jest.
Dobrze, dobrze.
A teraz zamykamy.
W ogóle?
No niby tak, no ty.
Wszystkie bramy będą zamknięte?
Tak. No musimy zamknąć.
No ja rozumiem.
A jak tam sobie ktoś otworzy, no to...
Bo to był pogrzeb, tak? Teraz?
Tak, pogrzeby są, tak. No i będzie jeszcze Żegockiego pogrzeb.
A jeszcze będzie.
Jeszcze będzie, jest w kościele.
Dziwna ta cała sytuacja. Co wam powiem? Na cmentarzu nie ma ludzi. To co? Rozkładamy z powrotem i lecimy dalej. Te osłonki są świetne. Można czasami uderzyć w przeszkodę typu drzewo. Dron się wtedy odbije, ale nie spadnie. I to jest najważniejsze, że można nim jeszcze jakoś sterować. Co prawda na cmentarz fizycznie po niego bym wszedł. No ale wolę sobie zaoszczędzić kłopotów. Także za każdym razem trzeba je ściągać i zakładać, bo nie wchodzą do pudełka. No nic, pakujemy się dalej. Ale ten plecak jest ciężki. Jeszcze dodatkowo włożę baterię do hulajnogi, żeby mieć zawsze zapas. Nigdy nie lubię wywalać prądu do końca, bo potem mam problem wrócić do domu. To już zmieniłem na tą kolejną, także podjedźmy sobie teraz pod mauzoleum. Nie ma samochodów, nie ma ludzi. Spacerowicze.
No i tak to wygląda. A tak przy okazji, ciekawi mnie, czy zobaczyliście, że zmienił się obraz. Zacząłem nagrywać aparatem. Kamerkę sportową odstawimy na jakiś czas. Zobaczymy, czy będzie coś lepiej, czy troszeczkę głębi dojdzie ostrości, kolory i te sprawy. Jeszcze nie montowałem, to jest mój pierwszy materiał montowany z aparatu. Myślę, że Wam się spodoba. Kolejne też takie będą. Pakuje się. Taki plecak to waży chyba z 10 kilo. O. Zimno się robi. Tym razem Mavic 2 Zoom. Bo w Mavicu Mini, w Airze skończyły mi się baterie na Stalowej Woli. Bo trochę, znaczy trochę, dużo narobiłem ujęć, żeby fajny film wyszedł. 14:33. Nic, polecimy zoomem.
Pakujemy się, jeszcze skoczę na cmentarz wojenny. Ten w Rozwadowie przy tym parafialnym. No już jestem, kurczę, głodny cały dzień. Cały dzień sobie latam. Bateria, dron 1, dron 2. Osłony na plecak. 10 kilo. I w drogę. A to pikanie to była kończąca się bateria w pilocie. No jeszcze w granicach normy, ale tak się drze. Nie da się tego po prostu wyłączyć. Dobra. Już chyba wszystko na dzisiaj. Także wracam do domu, a Was zachęcam do wpłacenia jakiejś drobnej kwoty albo na taką, jaką Was stać, na zrzutkę chłopaków, na naprawę, konserwację grobów, które sobie tam wybrali. Wszystko jest opisane w zrzutce. Cały dzień mi zeszło, żeby to nagrać.
Już powoli słońce zachodzi. No i tyle na dzisiaj. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!